Na 99% nie zastanawiałeś się, dlaczego fendt GT, gta lub xylon nie posiada silnika. Nie posiada silnika. Z przodu, silniki w tych ciągnikach znajdują się pod kabiną. Tylko po co?
Nie wiem.
Konstruktorom chodziło o polepszenie widoczności do przodu, jakby nie można było się przechylić na bok, dzięki temu dostęp do silnika jest utrudniony, a środek ciężkości jest przesunięty bardziej do tyłu, więc do maszyn dźwiganych trzeba dobrać większy obciążnik, ale za to ma przewagę przy ładowaczu czołowym, to znaczy w teorii, ale pewno osiągnął lepszą widoczność do przodu i tam, gdzie powinien być silnik, została duża przestrzeń, którą można by wykorzystać pod jakąś zbudowę, na przykład skrzynię ładunkową, która pogorszy widoczność bardziej niż w puszce. Nie zapomnij odsubskrybować kanału, zostawić łapy w dół i nie oglądać więcej filmów. By nara kopara czekaj, znaczy co?